Hello, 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 jak mawiała Patrycja Markowska w jednej ze swoich piosenek. Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym premierowym odcinku Ziulcastu. Ja nazywam się Marcin Ziółkowski, jestem dziennikarzem Calcio Merito, redaktorem naczelnym Football Info, także wielkim pasjonatem piłki nożnej, Formuły 1, muzyki elektronicznej i zapraszam Was do pierwszego mojego podcastu. Bardzo długo wszystko trwało w związku z tym podcastem. Myślałem już, że zacznę to pod koniec 2021 roku, ale wiele różnych perturbacji spowodowało, że ruszam z tym dopiero teraz. Wiem, że nie jest idealnie. Staram się dopracować techniczne aspekty wszystkie, jeśli chodzi o podcast samemu, ale głównie chciałbym się skupić w tym podcaście na tym, co dzieje się w sporcie, co dzieje się w sportach motorowych. Czasami chciałbym zajrzeć do muzyki elektronicznej, chociaż to raczej będzie tu rzadko. Dzisiaj chciałbym poruszyć dwa ważne tematy, gdyż Kuba Kiwior przechodzi do Arsenalu, a Juventus dostał 15 karnych punktów za różne machlojki, których się w ostatnich latach dopuszczał. Więc żeby nie tracić czasu, lajkujcie, subujcie, klikajcie w dzwoneczki. W końcu jak prawdziwy youtuber muszę żebrać o takie rzeczy. Także oby udało nam się tutaj stworzyć jakąś fajną społeczność, oby udało nam się tworzyć fajne YouTube'owe dyskusje i miejmy nadzieję, że jak najdłużej będziemy się tutaj spotykać i ja będę jak najdłużej tutaj nagrywał. Także przejdźmy już do tematu Kuby Kiwiora. Te podcasty będą raczej nagrywane longiem, nie będzie tu montażu jakiegoś, jeśli chodzi o dźwięk. Jedyne co to raczej jakieś zdjęcia poglądowe i tyle. Też nie chcę korzystać z jakichś tam banków zdjęć ze względu na to, że po prostu za użycie takiego zdjęcia bez zgody potrafią być kary po kilkuset, kilkuset złotowe kary, a ja tego chcę uniknąć, gdyż ja robię ten podcast jedynie z pasji i dlatego, że chciałbym sobie podyskutować w jakimś szerszym gronie o sporcie. Dobrze, przejdźmy do Kuby Kiwiora. Kilka dni temu Fabrizio Romano ogłosił, że Kuba Kiwior za jakieś 25 milionów euro przechodzi do Arsenalu. Pierwszy tę informację podał Tomasz Włodarczyk z Meczyków. To on jako pierwszy rozgłosił światu tę fantastyczną wiadomość, chociaż widzę, że jest wielu sceptyków co do tego ruchu. Nie dziwię się, gdyż Kuba nagle z drużyny z drugiej części tabeli Serie A przechodzi do klubu, który jest liderem Premier League, najmocniejszej ligi świata. Jak to ja mówię, do ligi, która jest trochę jak Igrzyska Olimpijskie, gdyż uczestniczenie w tej lidze, bycie jednym z piłkarzy w tej lidze, to jest już sam zaszczyt i nobilitacja.
Bardzo różne kwoty padały, bo między 20 właśnie a 25 milionów euro. Kiwior oczywiście staje się najdrożej sprzedanym piłkarzem Spezii w historii. Pierwszy aktualnie piłkarz, czyli Dawid Okereke, to koszt około 8,2 miliona euro, a jeżeli by tak sumować pierwsze 7 najdroższych transferów wychodzących w Spezii, to wychodzi to niewiele więcej niż 25 milionów euro, bo około 25,4 to jest pierwszych 7 ruchów, właśnie od Okereke, Giulio Maggiore, Martina Erlicia, po Umara Sadika czy Iwana Provedela, ale już wiemy, że kolejni Polacy do Spezii nadciągają, bo Przemysław Wiśniewski oraz Ariel Mosór z Piasta Gliwice. Jestem bardzo ciekaw, co sądzicie na temat tych ruchów. Ja nie będę ukrywał, że bardzo, bardzo się cieszę transferem Kiwiora, bo jest to nasza przyszłość, jeśli chodzi o defensywę. Jest to piłkarz nowoczesny, jest to piłkarz, którego w polskiej kadrze brakuje. Lewonożny środkowy obrońca to jest w ogóle towar deficytowy nawet na rynku transferowym, więc Arsenal gdzieś, tak jak czytałem, będzie mieć Kiwiora jako ten drugi wybór, jako środkowego obrońcę z lewą nogą wiodącą, więc to jest dobra szansa dla Kiwiora. No i też transfer do Premier League, do lidera, do Arsenalu. No jak tu się nie cieszyć w ogóle z takiego ruchu? No i Spezia gdzieś, którą bardzo lubię, gdzieś też mam kontakt z jednym z dziennikarzy, który kręci się blisko klubu. Też często dość rozmawiam z tym dziennikarzem i no gdzieś widać po nim trochę taki żal, że no Kuba odchodzi i tak dalej, ale ja mu powiedziałem, słuchaj, to jest taka sytuacja, że pewnie parę lat temu byś nie podejrzewał swój klub o taki ruch, co nie? Że Spezia była wiele lat po prostu klubem Serie B, który nie miał żadnych perspektyw na to, żeby gdzieś być wyżej. A tu nagle robicie ruch z Arsenalem. To jest jednak jakaś też nobilitacja. Jesteście klubem z dołu tabeli Serie A, po waszego piłkarza zgłasza się Arsenal. Wiadomo, że będziecie tęsknić za piłkarzem, bo go bardzo docenialiście, ale jednak no, Arsenal ma swoje różne takie rzeczy, którymi zachęca. No i właśnie Kuba zmierza do Arsenalu. W sobotę przechodził testy medyczne, pojechał ze swoją dziewczyną do Londynu. Lądował na lotnisku Luton, z tego co pamiętam, jak informował właśnie Tomasz Włodarczyk. Ale już tam widziałem wśród fanów Arsenalu na Twitterze zagranicznych zachwyt nad dziewczyną Kuby. To podam jako ciekawostkę, bo jego dziewczyna zajmuje się twerkingiem.
To, co to jest twerking, to już sobie sami wygooglujcie. Ja nie chcę też wszystkiego mówić, bo też chciałbym, żebyście sobie czasami poczytali na temat rzeczy, jakie poruszam właśnie w tym podcaście. I co tu dużo kryć. Kibice są bardzo zadowoleni właśnie, nie tylko też ze względu na transfer Kuby. Dobrze, Kuba przechodzi sobie do Arsenalu w ciągu bodajże 2 lat w ogóle ze Słowacji do Arsenalu. To jest przykład, że warto marzyć i warto spełniać marzenia, bo czasami przy ciężkiej pracy takie marzenia nie muszą być wcale daleko. Chociaż nie wiem, jakim klubom kibicuje Kuba Kiwior, chociaż gdzieś mignęło mi w internecie, że ma z młodości jakieś zdjęcie w stroju Chelsea, więc znowu śmieszna sytuacja, bo Michajło Mudryk, który dopiero co do Chelsea trafił, bardzo chciał być w Arsenalu, ale wydaje mi się, że Kuba narzekał na ten transfer nie będzie. Dobrze, przejdźmy do drugiego z tematów, jakim jest kara dla Juventusu, bo jest to sytuacja dość niespodziewana moim zdaniem. Nie sądziłem, że nadal gdzieś te duże kluby, bo jednym z dużych klubów jest Juventus, nie oszukujmy się, to jest sytuacja, w której ja jestem odrobinę zaskoczony. Nie sądziłem, że Juventus spotka jakakolwiek kara sportowa za to, co się działo, gdyż po prostu uważałem, że te duże kluby są we Włoszech na tyle nietykalne, że nie da się im nic praktycznie zrobić. Może to jest naiwne, ale miałem wrażenie, że po prostu to są kluby, które sobie poradzą z załatwianiem takich spraw. No jak widać, okazuje się, że minus 15 punktów w tabeli i spadek na 10. miejsce nie okazał się przypadkiem ani marzeniem wielu ludzi, którzy nie lubią Juventusu, a właśnie stał się rzeczywistością. I ten Juventus stracił 15 punktów w tabeli, gdyż zyski i różne transakcje, które musiał notować na giełdzie z racji tego, że na tej giełdzie jest, podawali zawyżone ceny wobec transferów, które realizowali. I takim najlepszym przykładem na to jest chociażby Artur Melo Miralem Pjanic, ta wymiana, która miała miejsce parę lat temu. Ale jeszcze warto wspomnieć o takich mniejszych, że tak nazwę, transakcjach, bo Stefano Sturaro, który kosztował łącznie 18 milionów euro Genoe, Andrea Favilli, który zasłynął raptem tym, że strzelił 2 gole Bayernowi w ICC w letnim turnieju, 12 milionów euro, poszedł do Genoi jako zmiennik Krzyśka Piątka wtedy. Jego kariera jest bardzo, bardzo mizerna.
Emil Audero trafił do Sampdorii za 21 milionów euro, Alberto Cerri był sprzedany za 10, Manolo Portanova za 12 i to jest chyba mój ulubiony transfer, Simone Muratore za 7 milionów euro. Piłkarz, który rozegrał kilkanaście minut w Serie A, gdy Juventus już o nic nie walczył, miał już bodajże zaklepanego mistrza. Muratore dostawał minuty, żeby w ogóle świat go poznał, żeby można było go gdzieś sprzedać. No i Muratore tak trafił, że trafił do Atalanty. Atalanta, z tego co pamiętam, żadnych minut mu nie dała. Do tego w portugalskiej Tondeli, czyli maksymalnie mówiąc średniaka Ligi Portugalskiej, trafiając Muratore zagrał też bardzo niewiele minut i tak się kręci koło z takimi piłkarzami. No już niektórzy też piłkarze związani z Juventusem, jak Manuel Locatelli, wrzucili zdjęcie z herbem Juventusu. Manuel Locatelli często podkreślał, że ten Juventus kocha. Giorgio Chiellini wrzucał także zdjęcie z Juventusem. Ja jeszcze znalazłem dość fajne zdjęcie, grafikę autorską, fanowską, gdzie Juventus i jego logo to nowe jest wypełnione grafikami z legendami tego klubu, przynajmniej z gwiazdami, bo mamy też Cristiano Ronaldo, ale ciężko go nazwać legendą Juventusu. I cóż, jest to kara dotkliwa, chociaż Juventus ma szansę na to, żeby wejść do Ligi Mistrzów. Będzie to trudne, ale jest 19 kolejek do końca sezonu. Jeśli chodzi o, bo mówię o tej sytuacji właśnie, gdy mamy połowę 19 kolejki, przynajmniej nagrywam ten podcast właśnie w połowie 19 kolejki, a pewnie okaże się, że będzie to po większości meczów tej kolejki, więc zostanie ich 19, prawdopodobnie 12 punktów około do miejsca pucharowego bądź też czwartego. Jest to absolutnie do odrobienia, chociaż nie będzie to wcale łatwe. Juventus też ponosi konsekwencje sportowe poza boiskiem, bo ludzie, którzy tym Juventusem zarządzali, także dostali kary. I tak jak często wielu śmieje się z Tottenhamu, tak po raz kolejny jest powód, żeby się śmiać, gdyż po prostu Tottenham po raz kolejny oberwał, bo Fabio Paratici, dyrektor sportowy Spurs, dostał zawieszenie na 30 miesięcy i to zawieszenie obowiązuje też w Anglii. Paweł Nedved dostał zawieszenie na 8 miesięcy, Federico Cherubini na rok i 4 miesiące, a Andrea Agnelli, Maurizio Arrivabene, ci dwaj panowie, z czego jednego pewnie kojarzycie z Ferrari, gdzież zasiadał jako szef zespołu, obaj dostali po 2 lata. No i też słyszę wiele głosów dziwnych, broniących Juventus, chociaż nie wiem, czego tutaj bronić, ale są też ciekawe głosy i w sumie trochę się też z tym zgadzam, dlaczego tylko Juventus ukarano. Ja bym powiedział, że to jest kwestia tego, że możliwe, że po prostu reszta się lepiej z tym ukrywała, chociaż nie jestem do końca z tym pewien, bo mieliśmy przykład na przykład transferu Osimhena, który no jest nadal dziwnym transferem, bo nie wiadomo do końca, ile faktycznie Napoli ten Osimhen kosztował. Napoli zbijało go czterema piłkarzami, z czego trzej to byli piłkarze Primavery. Tu jeżeli dobrze kojarzę, wyceniono czterech różnych piłkarzy na cztery praktycznie różne kwoty. Palmieri, Karnezis, Manzi i Liguori. I z tego, co widzę, Karnezis zakończył karierę, Palmieri gra obecnie w Serie D w Nocerinie, Manzi gra w Turris w trzeciej lidze, a Liguori gra na piątym poziomie rozgrywkowym w Ercolano. Także no, piłkarze, którzy nigdy tej czołowej piłki nie zobaczą na oczy, byli wyceniani chociażby na 4 miliony euro, Palmieri był wyceniony na 7, Karnezisa wyceniono prawie na 5, więc też jest to inny przykład podany właśnie w takich zjawiskach pluswalencji, czyli tego zawyżania tych kwot. Także jest to problem, który gdzieś w Italii był bardzo na bardzo szeroką skalę rozpowszechniony. Zresztą warto też wspomnieć o tym, jakie kwoty płaciła chociażby Sampdoria. No tak jak już był Audero wspomniany za 21, Gianluca Caprari, który średnio w Serie A strzela na sezon 5-6 bramek, poszedł za 15 milionów euro, zanim w ogóle w Serie A zaczął na dobre grać. Jeison Murillo, który jest katastrofalnym obrońcą, bodajże 13 milionów euro. Są to kwoty po prostu porażające, a Sampdoria teraz kuleje jak Legia finansowo i no cóż, no jest w sytuacji tragicznej i gdzieś ważą się losy Sampdorii, bo możliwe nawet, że będzie jej grozić jakaś utrata punktów, właśnie tak jak Juventusowi. Jestem bardzo ciekaw, jak rozpatrujecie tę sprawę, bo nie jest to sprawa zero-jedynkowa. Juventus zawinił, ale nie zawinił tu jako jedyny. Dziwi mnie osobiście, dlaczego tylko Juventus ma ponosić karę, bo uważam, że reszta klubów powinna jakieś finansowe konsekwencje ponieść, chociaż no właśnie Sampdoria teraz raczej nie będzie miała jak tych konsekwencji finansowych ponieść, gdyż po prostu tych pieniędzy nie ma. Jestem też ciekaw właśnie, jakie kwoty ewentualnie wchodziłyby w grę, jeśli chodzi o kary, gdyż no Pro Vercelli takie na pewno bogatym klubem nie jest, a też musiałoby coś takiego zapłacić.
W każdym razie zawyżanie kwot transferowych nie występowało tylko w Juventusie, występowało w wielu klubach, tylko Juventus został ukarany, co osobiście trochę mnie dziwi, tak jak już mówiłem. No i cóż, wypowiedzcie się w komentarzach na ten temat. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że jakieś techniczne udogodnienia czy błędy będę starał się eliminować z czasem. Chcę wszystko robić sam, więc wszystko będzie na mojej głowie. Nie chcę też różnych tematów obiecywać na zaś. Też jeżeli macie jakieś tematy do poruszenia, które byście chcieli, to też jestem otwarty na propozycje. Tu chcę właśnie, żeby gdzieś słuchacze mieli też jakiś wpływ na to, co się pojawi na tym kanale. I cóż, dziękuję bardzo za pierwszy ziulcast. Nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że w końcu dochodzi on do skutku. Klikajcie suby, klikajcie dzwoneczki, klikajcie lajki, żeby karmić tego algorytma, żeby gdzieś tam podbijał ten algorytm mi zasięgi, żebyście mogli w jak największej grupie tutaj dyskutować w komentarzach. No i co, ja Wam bardzo dziękuję jeszcze raz i życzę dobrego dnia, obyśmy się jak najszybciej usłyszeli ponownie. Trzymajcie się, cześć.